Dzień dobry wszystkim, witam się z Wami po dłuższej przerwie już z taką zimową scenerią. Co prawda jesteśmy w górach i liczyłam na trochę więcej śniegu, ale cieszę się, że napadało go chociaż troszkę. Długo nas na tym YouTubie nie było, ale cały czas któreś z nas było chore, bo chłopcy przynieśli jakiegoś wirusa z przedszkola i tak się wymienialiśmy tą chorobą, nie mogliśmy wszyscy wyzdrowieć. W sumie do dzisiaj jeszcze nie jesteśmy do końca zdrowi, jak widać pewnie po mnie, ja jestem jeszcze troszeczkę chora, ale czuję się już o niebo lepiej, a jesteśmy na takim wyjeździe ze znajomymi, którzy przyjechali do nas specjalnie z Polski, więc musiałam wrócić chociaż trochę do żywych, bo jesteśmy w naprawdę ładnym miejscu i wybieramy się dzisiaj na wycieczkę. Oczywiście wszystko Wam będę chciała pokazać, ale nie wiem, czy będę mówiła dużo do tej kamery, czy raczej będę nagrywała widoki i Wam pokazywała, dlatego że boli mnie jeszcze <laughs> bardzo gardło i takie dłuższe mówienie, jak teraz na przykład już mówię, trochę sprawia mi problem, więc postaram się, żeby ten filmik i tak był dla Was przyjemny do oglądania, ale chyba będzie bardziej, tak jak mówię, pokazywanie widoków niż moje mówienie cokolwiek do tej kamery. Teraz zbieramy się na śniadanko, po śniadanku zaraz ruszamy na wycieczkę, a ja zapraszam Was na ten dzień z nami. Mam nadzieję, że spędzicie miło czas.
Everyone knows that Christmas should be white. Bing Crosby got that right. Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa. But I'm getting on a plane, a boat, or a train. I'm setting a new course, bearing straight due north. Santa, hold on.
My się właśnie zbieramy na wycieczkę w góry. Jest bardzo, bardzo zimno. Pokazało mi minus 4 stopnie na górze, więc ubraliśmy się w 7000 warstw, żeby przypadkiem nie pochorować się bardziej. Mamy tam 50 kilometrów, a później chcemy wybrać się na jarmark świąteczny i oczywiście zabieramy Was ze sobą i mam nadzieję, że miło spędzimy ten czas. Ja się opatuliłam z każdej strony, ale Kuba to już przegiął.
Let me tell you about old Saint Nick and me.
Tight as can be. It's been that way forever. Guess we're shapes that go together. Everyone can use a little vacation, even if life on the North Pole is cool. But don't.
Jesteśmy już na miejscu i jesteśmy w takiej pięknej zimowej krainie. Co prawda kładka, na którą się wybraliśmy, nie jest aż tak piękna, ale powiem wam, że widoki po drodze zrobiły naprawdę bardzo duże wrażenie na nas. I jak będziemy wracali, to tam było jeszcze takie piękne miejsce, taki punkt widokowy. Tam się zaraz też zatrzymamy, jak będziemy wracali i wam pokażę. Co machasz? Nie, z daleka jesteś, czekaj, teraz pomachaj. No ja ciebie też kocham.
Ciepło ci?
Zimno.
Żebyś sobie wzięła czapkę?
Kuba.
Typowo zimową.
No zimno mi. Widzisz, Kuba, w jakie ja piękne miejsca cię zabieram?
Ja ci tu przywiozłem.
Nie, ja znalazłam ten punkt.
Ja prowadziłem.
Ja prowadziłam, jak jechaliśmy w tą stronę i ja to znalazłam.
Ale ja tu przyjechałem.
No teraz.
No.
Najgorsze jest, Kuba, to, że ja w tej kamerze nie jestem w stanie oddać tego widoku. Tak jak to pięknie widać, to w kamerze to nie jest aż tak pięknie.
W telefonie też nie jest widać tego.
Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. We know the time is short, we blink and then it's gone. So we better make the most of what we've got. So take your neighbor by the hand and join the dance parade. Before the clock strikes and it's all too late.
Możesz mi powiedzieć, czy smaczne. Chociaż i tak wątpię, żeby to było dobre, bo wygląda obrzydliwie. Dobre?
Naprawdę dobre.
Serio?
No.
My już wróciliśmy z naszej wycieczki i bardzo, bardzo, bardzo wszyscy przemarzliśmy, więc teraz wybieramy się na termy. Na szczęście z hotelu dostaliśmy takie śmieszne szlafroczki, który jest dla mnie bardzo długi, ale ja ogólnie jestem niska, więc dla mnie wszystko jest długie. Ale wszystko jedno, ważne, że pójdziemy na termy i nie zmarzniemy i wygrzejemy się trochę, bo naprawdę tak przemarzliśmy na tym jarmarku. Coś chcesz powiedzieć?
Czy wyglądamy jak ten?
Śmiesznie wyglądamy.
Jak Kung Fu Panda. Mamy...
Czemu?
No nie, taekwondo mistrze, tylko że czarnego pasa nam brakuje.
No co ty, nie? Nie, fajnie wyglądamy. Jak takie stare, dobre małżeństwo.
Stare i dobre małżeństwo.